Cześć, tu Mikołaj, a wysłuchacie podcastu Rebelianckich Szumowin. Za nami wyczekiwany czternasty odcinek animacji Parszywa Zgraja, który nareszcie przyniósł jakiś przełom w kwestii głównego wątku fabularnego. Był to już w zasadzie ostatni dzwonek, biorąc pod uwagę, że do końca sezonu pozostały raptem dwa epizody. Jak wypada najnowsza odsłona przygód oddziału dziewięćdziesiąt dziewięć? Przekonajmy się. Tytuł odcinka, War-Mantle, jest znamienny, bowiem stanowi obietnicę sporych rewelacji czekających na widzów. Jeśli pamiętacie trzeci odcinek serialu i jednocześnie lubicie wychwytywać smaczki, z pewnością wiecie, że tytułowy projekt został wówczas wspomniany przez admirała Ramparta. Dowiedzieliśmy się wtedy, iż głównym celem przedsięwzięcia jest odejście od finansowania Kaminoan i zastąpienie armii klonów ochotnikami z różnych stron galaktyki. Krótko mówiąc, pierwszymi szturmowcami. Choć osłona wojenna po raz pierwszy została wspomniana już w spin-offie Łotr jeden, to dopiero The Bad Batch pozwala nam poznać tajny projekt Imperium od podszewki. Zacznijmy jednak od początku, gdyż zdecydowanie jest co omawiać. Odcinek rozpoczyna się od sekwencji pościgu za wówczas niezidentyfikowanym klonem przedzierającym się pod osłoną nocy przez gęsty las. Dość prędko orientujemy się, że podążają za nim inne klony, zaś niedługo później pościg dobiega końca, a uciekinier wpada w ręce grupy poszukiwawczej. Następnie trafiamy na pokład wahadłowca oddziału dziewięćdziesiąt dziewięć. Z bohaterami kontaktuje się kapitan Rex, prosząc ich o pomoc w bardzo delikatnej operacji polegającej na odbiciu przyjaciela, który wbrew swojej woli przetrzymywany ma być przez Imperium. Wciąż podchodzący sceptycznie do angażowania się sprawy, w które zamieszane jest Imperium, Hunter zastanawia się, czy rzeczywiście powinien ponownie nadstawiać karku, lecz ostatecznie decyduje się pomóc, do czego przekonują go Echo wraz z Omegą. Podoba mi się, jak twórcy w każ- na każdym kroku podkreślają lojalność Echo wobec przyjaciela z czasów wojen klonów. Jego niezachwiana chęć pomocy Rexowi doskonale obrazuje więź, jaka łączy żołnierzy. Więź, której parszywa zgraja z wiadomych względów nie podziela, choć wciąż darzy kapitana szacunkiem. Oddział ląduje na planecie Daro, skąd pochodzi sygnał klona C C pięć pięć siedem sześć. Niedługo później Hunter, Echo i Tech odkrywają tajną placówkę Imperium, gdzie trenowani są imperialni kadeci. Okazuje się, że szkolenia prowadzone są pod okiem komandosów klonów, których wyróżniają charakterystyczne pancerze doskonale znaną, znane fanom wojen klonów czy gier Republic Commando i Battlefront dwa.
Ciekawym smaczkiem są nowe typy pancerzy używanych przez rekrutów. Znacznie mocniej przypominają wyposażenie szturmowców z czasów Imperium, lecz wciąż różnią się od nich na tyle, że zauważy to nawet laik. Protagonistom bez większych przeszkód udaje się zakraść na teren placówki i odnaleźć cele poszukiwanego klona. Okazuje się, że więźniem jest nie kto inny jak Gregor, stary druh Rexa, w czasie wojen klonów dowódca komandosów Foxtrot, pojawił się wcześniej zarówno w The Clone Wars, jak i animacji Rebelianci. Echo dowiaduje się od Gregora, że szkolił on rekrutów w ramach projektu War-Mantle, jednak przykładanie ręki do rozwoju imperialnej machiny wojennej niespecjalnie mu odpowiadało, w związku z czym postanowił uciec. Cieszę się, że The Bad Batch w tak ciekawy sposób rozwija historię bohaterów znanych z innych animacji. Przyznam szczerze, że odkąd po raz pierwszy spotkaliśmy Rexa, Gregora i Wolfa w Star Wars Rebels, intrygowało mnie, w jaki sposób każdemu z nich udało się uwolnić ze szponów Imperium po zakończeniu wojny z separatystami. Skoro poznaliśmy już historię dwóch z nich, pozostaje liczyć, że w przyszłości dowiemy się także czegoś więcej o ostatnim, czyli Wolfie. Być może jeszcze nawet w tym sezonie The Bad Batch. Odbicie więźnia to jedno, lecz zupełnie inną kwestią jest wydostanie się z wrogiej bazy. Po tym jak Tech przypadkowo uruchamia alarm w całej placówce, bohaterowie ścigani są przez komandosów i rekrutów. Ci pierwsi stanowią niemałe wyzwanie i co najmniej dwa razy niemal udaremniają ucieczkę oddziału dziewięćdziesiąt dziewięć, raniąc przy tym Gregora. Ostatecznie Hunter zmuszony jest wezwać prom, na pokładzie którego wciąż czekają Omega i Wrecker. Ewakuacja nie przebiega jednak po ich myśli, bowiem poderwane zostają myśliwce V-Wing, nie dające pilotującemu później Techowi chwili wytchnienia. Na pokład udaje się wrócić wszystkim poza Hunterem, który spada z dużej wysokości i cudem przeżywa upadek w lesie u podnóża góry. Niestety na miejscu czeka już na niego cały zastęp komandosów i kadetów. Dowódca parszywej zgrai zostaje pochwycony i wtrącony do celi, gdzie na samym końcu odwiedza go Crosshair. Moc raczy wiedzieć, co dawny członek oddziału planuje dla naszego bohatera. Na moment udaje nam się również powrócić na Kamino. Zdziwiło mnie, że admirał Rampart tak łatwo przejrzał Lamę Su i odkrył jego plan ucieczki. Dość powiedzieć, że nie skończyło się to dla premiera Kaminoan zbyt dobrze. Ciekawi mnie natomiast, co Imperium pocznie z Nalą Se, pochwyconą podczas przygotowywania ucieczki z Kamino. Coś mi mówi, że jej wiedza na temat klonowania będzie miała znaczenie dla innych projektów Imperium, potencjalnie wykraczających daleko poza okres, w jakim rozgrywa się The Bad Batch, na przykład czasy The Mandalorian czy nawet The Rise of Skywalker. Podsumowując, po kilku rozwodnionych epizodach stanowiących swoiste misje poboczne, w końcu dostaliśmy naprawdę emocjonujący odcinek, rozbudzający chęć na ciąg dalszy. Naprawdę nie mogę się doczekać tego, co twórcy zaserwują nam w ciągu najbliższych dwóch tygodni.
Bonusowo mam dla Was kilka ciekawostek z najnowszego odcinka. W ramach epizodu poznaliśmy genezę kolejnego elementu, jaki odróżniał klony od rekrutów z różnych zakątków galaktyki, a mianowicie oznaczeń imperialnych szturmowców T K. Po raz pierwszy oznaczenie tego typu pojawiło się już w Nowej Nadziei, nosił je szturmowiec T K cztery dwa jeden, służący na Gwieździe Śmierci. Sekwencja w tajnej placówce Imperium zdradza kilka skojarzeń z Gwiazdą Śmierci. Kiedy bohaterowie uciekają przed pościgiem, w tle przygrywa im wariacja utworu, jaki towarzyszył Luke'owi, Lei i Hanowi podczas ucieczki z pokładu pierwszej Gwiazdy Śmierci. Co więcej, parszywa zgraja ucieka z bazy przez termiczny port wylotowy, po angielsku Thermal Exhaust Port. W Gwieździe Śmierci był to element konstrukcji, który pozwolił Luke'owi na trafienie torpedą protonową w rdzeń superbroni. Komandosem, który rani Gregora podczas ucieczki z bazy, najprawdopodobniej jest R C jeden dwa sześć dwa Scorch, członek oddziału Delta znanego z ikonicznej gry wideo Star Wars Republic Commando. Choć sama gra nie należy już do kanonu, to występujące w niej klony są kanoniczne, bowiem Delta pojawiła się w jednym z odcinków The Clone Wars. Trudno nie odmówić artyście koncepcyjnemu, Ralphowi McQuarriemu, ogromnego wpływu na uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jego grafiki nie tylko dały podwaliny pod stylistykę i sam fakt realizacji pierwszych odcinków, ale nawet dziesiątki lat po tych wydarzeniach inspirują twórców, nie inaczej i nie inaczej jest w najnowszym odcinku. Zbroje nowych szturmowców T K wyraźnie odwołują się do pierwszych konceptów przedstawiających żołnierzy Imperium. Podobne do psów zwierzęta, którymi szturmowcy posługują się podczas otwierającego odcinek polowania, to massify. W rzeczywistości są to gady, które preferują pustynne środowisko. Zadebiutowały w uniwersum Star Wars w Ataku Klonów jako strażnicy Tuskenów i potem wielokrotnie przewijały się w Wojnach Klonów oraz The Mandalorian. Aby przekonać członków parszywej zgrai do akcji ratunkowej, Echo odwołuje się do wydarzeń ze Skako Minor, podczas których został uratowany przez Oddział dziewięćdziesiąt dziewięć oraz Anakina Skywalkera i Rexa. Wydarzenia te zostały przedstawione w pierwszych czterech odcinkach ostatniego sezonu Wojen Klonów. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze podsumowanie najnowszego odcinka Star Wars The Bad Batch. Mam nadzieję, że słuchało Wam się dobrze i mam nadzieję, że usłyszymy się również za tydzień i za dwa tygodnie. Jak zwykle zachęcam Was do zajrzenia na naszą stronę internetową oraz do social mediów. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie tego materiału. Dzięki, że mnie słuchaliście. Do usłyszenia. Niech moc będzie z Wami. Cześć!